Wodniku, czy wiesz, jaką energię nosisz w sobie? W tarocie Twoja energia jest reprezentowana przez kartę gwiazdy. A co ta karta mówi o Tobie? Gwiazda to karta nadziei, inspiracji i połączenia z wyższymi ideami. To właśnie jest naturalna energia wodnika. Życie w zgodzie z własną wizją, podążanie za tym, co nowe i nieznane, odważne kroki ku przyszłości. Jako wodnik masz w sobie zdolność dostrzegania rzeczy, które są poza zasięgiem innych. Twoje serce i umysł są otwarte na innowację i postęp, a twoja intuicja prowadzi cię ku ideom, które mogą zmienić świat. Gwiazda przypomina ci, że masz w sobie niezwykłą moc. To ty jesteś tym, który wskazuje drogę ku lepszemu jutru. Gwiazda to także symbol nadziei, który nigdy nie gaśnie. Przypomina ci, że niezależnie od trudności zawsze masz w sobie moc, by dążyć do swoich marzeń. To energia, która pozwoli ci widzieć jasność w ciemnościach, rozjaśnia twoje ścieżki i pokazuje, że możliwe jest wszystko, jeśli tylko wierzysz w moc swojego umysłu. Zaufaj tej energii, która jest w tobie. Twoje idee, które mogą wydawać się futurystyczne, często są prekursorskie. Widzisz rzeczy, które dla innych są jeszcze niewyobrażalne. Gwiazda to przypomnienie, że to właśnie ty jesteś źródłem inspiracji dla innych, a twoje marzenia mają ogromną moc. Jeśli czujesz, że twoja energia rezonuje z tą kartą, jeśli wierzysz w siłę idei, które mogą zmienić świat, zapraszam cię do subskrypcji i wspólnego odkrywania tajemnic Tarota.